Współdziałania dla wszystkich Polaków, tak mówił prezydent Bronisław Komorowski i życzył dalszych sukcesów również na Igrzyskach Olimpijskich w Soczi za rok. A Igrzyska w Polsce, kto wie, być może w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
Prezydent, polscy skoczkowie i podziękowania za sukcesy i tytuły w tym sezonie, ale rozmowy nie tylko o sporcie.
Na pewno podjem sobie <laughs> przez święta. Przez święta. Akurat, no wiadomo, sezon się skończył, nie, nie, nie ma, nie, nie ma żadnych tam zawodów, już się nie, nie skacze, to już tej, tej wagi gdzieś tam nie, nie trzeba pilnować.
Gdy zawody były, była dyscyplina i świetne efekty.
Daleko i zwycięsko!
Mistrzostwo świata Kamila Stocha i brązowy sukces drużynowy.
Sukces ogromny, że taka zdolność do wygrywania trwa już przez wiele lat, co wskazuje na tą dziedzinę sportu, narciarstwa jako perspektywiczną, ważną, miejmy nadzieję także i w tej perspektywie olimpijskiej.
Igrzyska olimpijskie za rok w Soczi. Te w Polsce są możliwe w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Oceniamy nasze szanse jako realne.
To wczorajsza deklaracja premiera. Miastem gospodarzem byłby Kraków, współorganizatorem Słowacja.
Myślimy o tym, żeby skutecznie starać się o organizację igrzysk, żeby były one możliwie tanie i oszczędne i żeby były przyjazne środowisku.
Ale konkretne liczby co do kosztów nie padły.
Nie będą to żadne megalomańskie projekty. Chodzi o to, by inwestować tylko w taką infrastrukturę, parkingi, ośrodki sportowe, które będzie można wykorzystać również po igrzyskach.
Polsko-słowacką kandydaturę trzeba zgłosić do końca roku. Konkurencja spora. O igrzyska chcą zawalczyć Barcelona, Monachium, Oslo, Nicea i Lwów. Ostateczna decyzja za dwa lata.